Miał powiedzieć, że chciałby zobaczyć piersi Marcysi, bo podobno ma najlepsze. Niedługo później, jak wszyscy wiemy, Wersow zdecydowała się na operację powiększenia
Kurde, dobrze, że Friz nie powiedział, że ryj Marcysia ma najlepszy, bo tu już w ogóle byłoby naciąganie, zdzieranie.
biustu. Mike twierdzi, że wiele jej przemian zarówno fizycznych, jak
Więc też trzeba Friza pochwalić, że powiedział, że Marcysia ma najlepsze tylko cycki.
i pod względem charakteru były podyktowane właśnie wpływem Friza. Wersow z czasem przestała przypominać już dawną siebie.
Nie widziałem jeszcze jej bez makijażu. Pierwszy raz widzę ujęcie bez makijażu. Bo ona się rzadko pokazuje, nie? Bo często influencerki mają tak, że jak robią, że no make-up, to i tak mają podkład. <laughs> Nie wiem, czy zauważyliście.
Zmieniała się wizualnie, poprawiła nos, o czym mało kto wie.
Ej, to ja na przykład nie wiedziałem, że poprawiła nos.
Biust, długość włosów, wszystko
Ej, tutaj trochę wygląda jak ta. Tak delikatnie mi zaleciało tą Martyną Wojciechowską.
po to, by dopasować się do oczekiwań Karola. Część tych zmian była reakcją na
O, obcięłam do czepy. O.
komentarze Friza lub jego uwagi dotyczące wyglądu. Dzięki jego relacji można odnieść wrażenie, że wiele tego, co widzimy w internecie w kontekście Wersow, szczególnie jeśli chodzi o zmianę jej wizerunku, może faktycznie wynikać z presji, jaką odczuwała ze strony Friza. Zresztą sam Friz w jednym z popularnych podcastów Zgrzyt u Rewo i Gimpera przyznał się do tego, że rzeczywiście wpływał na decyzję Weroniki. Z relacji Minimajka
No to pięknie. Widać, że chłop pięknie to pokierował. A jakby wiem już, jaką kategorię wybierał na pomarańczowej platformie.
wynika też,
Ale często młodzi chłopcy wybierają taką kategorię.